Bohaterem naszego odcinka są sterowane obciążniki na ręce i nogi marki Blast USA, co kryje się pod tą kodową nazwą. Para, dwie sztuki obciążników na ręce i nogi, gdzie każdy ma 2,5 kg, gdzie każdy obciążnik ma wbudowane tak zwanych 7 kieszonek, 3, 6 oraz 7 kieszonka. W każdej z tych kieszonek, jak tutaj możemy odbezpieczyć sobie rzep, tak, znajdują się takie magazynki, w których znajdują się takie sztabki metalowe. Każda taka sztabka ma wagę 350 gram, jest ich dokładnie 7. Łączna waga tych 350 metalowych sztabek plus waga materiału daje nam razem 2,5 kg. O co się rozchodzi z tymi magazynkami? Bardzo prosta sprawa. Tak jak sama nazwa wskazuje, sterowane obciążniki na ręce i nogi, czyli podczas biegu, podczas jakiegoś wysiłku możemy sobie przed treningiem ustawić te obciążniki na 2,5 kg lub na mniejszą wartość stopniowaną co 350 gram. Obciążniki, tak jak widać, można spokojnie założyć sobie na nogę, spokojnie można założyć sobie na dłonie. Co chciałbym jeszcze powiedzieć, bardzo fajna sprawa, część wewnętrzna tych kieszonek, może mało z Was wie, a na pewno nie wie, jest wyłożona takim materiałem gumowym. Po co w środku jest taki materiał gumowy, a nie jest taki sam materiał jak tutaj na zewnątrz, taki tak zwany, można powiedzieć, taki materiał bawełniany trochę. Ano dlatego, że jeżeli do środka włożymy taką sztabkę metalową w ten tutaj właśnie magazynek, jeżeli część wewnętrzna tego materiału byłaby taka sama jak zewnętrzna, to ten obciążnik podczas przykładowo biegu mógłby się po prostu ruszać i przeszkadzać nam właśnie tutaj na nogach w treningu, bo mielibyśmy jakieś uczucie, że coś nam cały czas, powiedzmy te 7 magazynków cały czas się rusza. Przez to, że ta część wewnętrzna jest gumowana, wkładamy obciążnik, nie mamy żadnego uczucia, że te obciążniki się podczas treningu ruszają, nie wiem, wahają i tak dalej, i tak dalej. Następna sprawa, zakres regulacji tych obciążników, tak? Bo niektórzy się pytają, czy jest on dobry dla mężczyzn i dla kobiet. Oczywiście jest on dobry dla mężczyzn i dla kobiet. Proszę zobaczyć, moja noga nie jest aż tak duża, tak można powiedzieć, czyli zakładam go sobie, zabezpieczam go sobie, proszę zobaczyć, mam jeszcze taką rezerwę, tak? Mam taką rezerwę, czyli jeżeli ktoś ma jeszcze większą nogę, to spokojnie, proszę zobaczyć, mogę, rzep jest naprawdę bardzo mocny, mogę go sobie na samym końcu zabezpieczyć. Mam, no tutaj spokojnie, ja wiem, z jakieś 15 cm luzu. W następnym odcinku pokażę Wam, jak te obciążniki sprawują się na bieżni.